No i tu jestem pod lasem, na pasieczce. Jak na razie cisza, spokój. Żadnych kun nie widać. Zabezpieczenia antyryjówkowe są, także ryjówek też nie będzie. A co tam w ulach, zaraz się przekonamy. Będziemy tu polewać kwasem, bo warozy się dużo sypało. Także szykuję się i za chwilę się odezwę.
No tu nie ma.
Mhm. Pierwszy ulik, tu jest mamusia Cele z cichej wymiany. Zobaczymy, ile ich tam jest. Oho, ho, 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 towarzystwo siedzi wysoko. Rodzinka miała być słaba, a zrobiła się dość silna. Jedzenia nie ma za dużo. Coś tam jest, ale bez szału. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć uliczek. No, tu wygląda sprawa średnio ciekawie. Będziemy musieli potem coś kombinować, ratować. Na razie polejemy kwasem i zobaczymy, co się będzie dalej działo, ale siedzą bardzo wysoko. Także na razie stop. Dobra, i spróbujemy to polać. Ale one są wścieknięte. Mhm. Tu jest sytuacja nie taka, jak powinna być. Mhm. Tu nie jest dobrze. Muszę się zastanowić. Może mi ktoś poradzi, co z tym fantem zrobić. Ale tu nie jest dobra sytuacja. Tu będę musiał jeszcze zaglądnąć kiedyś i chyba im podać jakieś ciacho albo jakąś ramkę z innej rodziny z żarciem. Bo to nie jest zimowla taka, jak powinna być. Więc na razie zamykamy. Idziemy do następnej rodzinki. Muszę posprzątać troszkę. Mam nadzieję, że tu będzie lepsza sytuacja, bo tamta mnie martwi rodzina i to bardzo. Widać? Coś tam widać. O. Te sobie siedzą tak, powinny siedzieć. Cichutko, malutka rodzinka, bo malutka. Ale siedzą sobie cichutko. Raz, dwa, trzy, cztery uliczki. Dobra. Osyp zobaczymy. Troszkę tu widzę na dnie jakiejś wilgoci, ale osypu nie ma dużo. Nieźle. Tylko teraz będziemy polewać. cztery to dwadzieścia mililitrów. Jedziemy z koksem. Tutaj nie ma problemu. Są grzeczniutkie to. E, e, gdzie mi chodzisz? Jakaś pszczółka mi chodzi po szyi. Z tamtego pierwszego ulika.
Dobra. Zamykamy kram. Tylko że to na pauzie było. Fajnie. Ja mówię sam do siebie.
Nie. To działa.
Lecimy do następnej. Idzie czy nie idzie? Dobra, jest. Tam to chyba na pauzie nagrywałem. Ale trudno. Polałem tam i było spokojne. Tutaj kolejna rodzinka. Też siedzi dość wysoko, ale tutaj widzę, że żarcie jeszcze ma masę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć uliczek. Także tutaj jest taka rodzinka dość fajna. Zobaczymy jeszcze na osyp. Dobra, zakrywam i polewam i jedziemy dalej. Polewanie to żadna filozofia, ale pokażę. O, no nie uciekajcie pszczółeczki. Cyk. Też troszkę bardziej rozbiegany niż powinny być. Nie wiem, co tam pod lasem mi nie pasi. Te pod domem były ogólnie dużo grzeczniejsze. No ale trudno. Nie wiem, co tu jest nie tak, ale tutaj zimowla nie przebiega tak, jakbym chciał. Dobra. Następna. Aha, to jest ta, co miała dziką zabudowę. To tu trzeba będzie ostrożnie zaglądnąć. Gdzie siedzą, czy nie, się, nie ma kłębu. A, ta siedzi idealnie. Tak jak trzeba. Tu tylko pojedyncze pszczółki na tej dzikiej zabudowie, to to nie przeszkadza. Siedzą fajnie nisko. Oczywiście coś spadło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć uliczek. No, te są tak jak trzeba. Przynajmniej jedne. To jest mateczka Prima. Dobra, nabiorę sobie i polewam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć razy pięć, dwadzieścia pięć. Te mają żarcie full. Także tutaj jestem o tą rodzinkę w miarę spokojny, o tamte to nie bardzo. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co tam zrobić. Jak się może ociepli, bo ma się ocieplić, to będę coś próbował podziałać. Zamykamy kram.
Została tylko jedna rodzinka. Zaraz coś tam będziemy myśleć, co tam u nich słychać. Na szybko tylko podniosę do góry powałkę. Siedzą nisko. Na całe szczęście. W miarę nisko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć uliczek. Też dość fajna rodzinka. Spokojne pszczółeczki. Nisko w miarę siedzą. Żarcia. Hm, żarcia. Mogłoby być więcej. Ale trochę jest. Tu są te pszczółki. Nie wiem, gdzie im się to żarcie podziało. Przecież tyle już dostały jesienią. Nie wiem. Tu są jedna, druga. Może trzeba będzie im, jak się zrobi cieplej, pozmieniać te korpusy. Nie mam pojęcia. Może ktoś mi coś poradzi. Dobra, na razie, na dzisiaj chyba tyle. No i tak wygląda sytuacja, że wygląda niefajnie. Tu jest dobrze, tu jest w miarę dobrze. Znaczy w tych dwóch jest dobrze. Tutaj trochę poruszenie było. Tu był spokój i w tamtym było bardzo źle. I co teraz z tym fantem zrobić? O, trochę pszczół nawet wyprysnęło. Już po nich. Huczą bardzo. Bo jak pozaglądałem, to huczą. Nie wiem, te dwie rodziny mnie niepokoją. A szkoda. Bo tu jest mocna rodzinka. Tu jest ta S K, której matce darowałem życie po ostatnim miodobraniu. A tam jest ta cele, no nie była mocna rodzinka, ale kurczę, no to naprawdę tam są pszczoły, to mnie martwi. Teraz pytanie do bardziej doświadczonych, mądrzejszych ode mnie, co z tym robić. Za parę dni ma być plus siedem, plus osiem. Nie tak jak na Dolnym Śląsku plus dwanaście, to jakby było plus dwanaście, to bym się nie martwił. Coś bym podziałał, ale plus siedem to nie jest temperatura fajna na grzebanie. Także o ile od, pod domem jestem spokojny, to tu jestem pełen zmartwień. I pytanie do Was, co z tym fantem zrobić? Dobra, na razie tyle mojego ględzenia. Jedni mają ryjówki, inni mają problemy właśnie spowodowane, że coś tu jest nie halo. Dobra, kończę i tyle.